Nie odbierzemy świadczeń pięćset plus, powiedział w Bojanowie lider Platformy Obywatelskiej Grzegorz Schetyna. Mija miesiąc od wyborów do Parlamentu Europejskiego. Praktycznie tuż po ogłoszeniu wyników Platforma zapowiedziała, że ruszy w Polskę i ruszyła. Jak skuteczna będzie ta pracowita objazdowa kampania Platformy, okaże się jesienią. Pewne jest, że wobec tych prowadzonych poprzednio musi być nieco zmodyfikowana. Platforma będzie musiała zrozumieć, że kampania rządzi się swoimi prawami, a przekonanie do swoich racji wyborców wymaga także tego, by politycy na spotkaniach mówili to, co wyborcy chcą usłyszeć. Wbrew temu, co mówi Grzegorz Schetyna, Platforma bardzo rzadko przypomina o swoich rządowych programach socjalnych, jak chociażby roczny płatny urlop wychowawczy czy tysiąc złotych kosiniakowego dla matek, którym nie przysługuje zasiłek macierzyński, na przykład studentek czy bezrobotnych.
Jesteśmy zakładnikami tej propagandy, która politykę społeczną ostatnich lat o, o, ogranicza tylko do pięćset plus. My trzydzieści dziewięć i pół miliardów w ostatnim roku, w dwa tysiące piętnastym, wydawaliśmy na politykę społeczną. Urlopy tacierzyńskie, w najdłuższe urlopy macierzyńskie w Europie, żłobki, przedszkola, wielkie za złotówkę, wielkie inwestycje, które wprowadziliśmy. trzydzieści dziewięć i pół miliarda w dwa tysiące piętnastym roku. I mówiliśmy też w dwa tysiące szesnastym roku, położyliśmy projekt ustawy pięćset złotych na pierwsze dziecko, bo jeżeli ma być to skuteczny program na walkę o lepszą demografię, o to, żeby rodziło się więcej Polek i Polaków, to, to pięćset złotych musi przysługiwać na pierwsze dziecko. I, i o tym mówiliśmy i o tym mówimy i to będziemy powtarzać. Dlatego lepiej późno niż wcale. Liczymy, że to nie będzie tylko przedwyborcza obietnica, z której się wycofa rząd PiSu po wyborach, tak jak z trzynastą emeryturą. My potrzebujemy dobrej, systemowej polityki społecznej, polityki wsparcia tych, którzy naprawdę potrzebują. Dzisiaj to jest bardzo ważne i wydaje nam się, jesteśmy przekonani, że bez porozumienia z samorządem tego się nie da zrobić, bo to samorządowcy wiedzą, kto naprawdę potrzebuje w konkretnej gminie, w konkretnym powiecie, kto potrzebuje pieniędzy, gdzie te pieniądze powinny być dedykowane. Nie dawać, żeby dawać, nie dawać, żeby budować wyborcze wsparcie, tylko dawać tym, którzy potrzebują. To jest wyzwanie dla każdego rządu. I wierzę, że będziemy go to wyzwanie i tę politykę, o którą, o której mówimy, realizować po październiku dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Zatem po wygranej P O zostaje pięćset plus na każde dziecko, emerytury będą bez podatku, a samorządy mocne, bo tu na dole ludzie wiedzą, jak najlepiej rządzić swoimi regionami, powiedział Grzegorz Schetyna. Lider P O spotkał się w Bojanowie z władzami lokalnymi oraz mieszkańcami.